Jeżeli chcesz zostać streamerem, jedną z pierwszych rzeczy, których musisz się nauczyć, jest skonfigurowanie OBS-a, czyli programu do streamowania. I w tym filmie pokażę Ci, jak to zrobić. Pierwszym krokiem jest wejście na stronę obsprojekt.com i ściągnięcie OBS-a na odpowiedni system operacyjny. Po odpaleniu będzie on wyglądał mniej więcej w ten sposób. Oczywiście może się nieco różnić, ponieważ nowsze wersje mogą przejść jakieś małe metamorfozy, natomiast na 100% się połapiesz. Na początku przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. Na środku widzimy podgląd tego, co aktualnie nadajemy. Sceny są to po prostu różne sceny, które możemy sobie ustawić i w zależności od tego, co potrzebujemy zmieniać, a źródła obrazu są to elementy tych scen. Dalej widzimy mikser dźwięku. Tutaj jak sobie ustawimy dźwięki systemu oraz mikrofon, to będziemy mieli potencjometry i będziemy mogli sobie sterować głośnością naszego streamu. Kolejnym panelem są efekty przejścia scen i tego chyba tłumaczyć nie trzeba. No i w końcu dochodzimy do panelu sterującego, gdzie możemy rozpocząć stream, rozpocząć nagrywanie, uruchomić wirtualną kamerę, włączyć tryb studia albo wejść w ustawienia i skonfigurować OBS-a. Właśnie w tym miejscu znajdziemy najważniejsze ustawienia naszego streamu i są one podzielone na 8 zakładek. Zaczynamy od pierwszej, czyli od główne. Tutaj tak naprawdę nie ma żadnych ważnych ustawień, natomiast warto sobie przeczytać wszystkie te możliwości, które tutaj mamy, żeby wiedzieć po prostu, co możemy w OBS-ie zrobić. W drugiej zakładce, czyli stream, wybieramy sobie, gdzie chcemy streamować. Możemy streamować albo na Twitcha, albo na YouTube'a, na Facebooka, na Restream.io, na Twittera, albo na ewentualnie pokaż wszystkie i tutaj mamy naprawdę bardzo dużo różnych serwisów. Prawdopodobnie będziesz chciał streamować, będziesz chciała streamować na Twitcha, więc wybieramy sobie Twitcha. I tutaj mamy dwie opcje. Możemy podłączyć konto, co jest zalecane przez OBS-a. Jak sobie to klikniemy, to pojawi nam się okno logowania do Twitcha i jak się zalogujemy, OBS sam pobierze tak zwany klucz streamu. Albo właśnie możemy użyć klucza streamu, co ja w tym filmie zrobię. Klucz streamu to jest powiedzmy taki prywatny link do twojego kanału. Publiczny to jest twitch.tv/ i tutaj twój nick, a prywatny to jest właśnie klucz streamu. Gdzie taki klucz streamu znaleźć? Wchodzimy na Twitcha, w prawym górnym rogu klikamy na nasz awatar, następnie panel kontrolny twórcy, następnie tutaj wybieramy sobie ustawienia, transmisja i w tym miejscu mamy właśnie klucz transmisji głównej. Klikamy kopiuj, a następnie wklejamy go w to miejsce. I tutaj uwaga, jeżeli pokażesz publicznie klucz streamu, każdy będzie mógł na twoim kanale streamować coś. A to się kończy zazwyczaj tym, że streamują ludzie głupoty i twój kanał dostaje bana. W związku z czym nie możesz nikomu tego klucza streamu pokazać. Gdyby jednak zdarzyło się tak, że przez przypadek komuś pokazałeś lub pokazałaś, to tutaj masz opcję zresetowania tego klucza. W tej zakładce to wszystko, przechodzimy dalej do zakładki wyjście. W tej zakładce pierwszym krokiem, który sugeruję zrobić, jest zmienić tryb wyjścia z proste na zaawansowane. Owszem, da się streamować na proste, natomiast na przykład jeżeli chciałbyś, chciałabyś rozdzielić ścieżki z dźwiękiem, tak żeby mieć muzykę tylko na streamie, a nie na nagraniu, będziesz potrzebowała opcji zaawansowanego trybu. W zakładce streaming znajdziesz ustawienia jakości twojego streamu, dlatego też jest to dosyć ważna zakładka i ona jest podzielona na dwie części: ustawienia strumieniowania oraz ustawienia enkodera.
W tej pierwszej części, w tym filmie istotny będzie tylko encoder, to sobie zostawimy na inny film, a przeskalowanie obrazu tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Jeżeli chodzi o encoder, mamy do wyboru tak naprawdę tylko dwa, x264 oraz Nvidia NVENC H264. Mogą też pojawić się tutaj inne opcje do wyboru w zależności od tego, jaki masz sprzęt w komputerze, ale interesują nas tylko te dwa kodeki. I teraz tak, który z nich wybrać? Jest to zależne od tego, jakie masz podzespoły w komputerze, natomiast powiem tak, jeżeli masz kartę od AMD, wybierz X264. Jeżeli masz kartę od Nvidia GTX 1660 albo RTX któregokolwiek, wybierz Nvidia NVENC. Jeżeli masz kartę od Nvidia, ale poniżej GTX 1660, ale dalej GTX, to zazwyczaj NVENC będzie dobrym wyborem, lepszym od X264. A co w innych przypadkach? Wtedy najlepiej jest wybrać jeden i drugi i zobaczyć zarówno jaka jest jakość streamu, jak i obciążenie komputera i zdecydować się po prostu na ten, który lepiej działa. W zależności od tego, który z nich wybierzemy, będą inne ustawienia encodera, więc przejdziemy sobie zarówno przez jedne, jak i przez drugie. Jeżeli chodzi o X264, tryb przepływności wybieramy sobie CBR, ponieważ i YouTube, i Twitch takiego trybu wymaga. Jeżeli chodzi o przepływność bitową, jest to jakość Twojego streamu. Takim standardem na Twitchu jest 6000, ale żeby streamować w 6000, trzeba mieć odpowiedni internet, mianowicie około 7 megabitów na sekundę co najmniej. Jeżeli masz mniejszą prędkość internetu, czyli dajmy na to 4 megabity na sekundę, no to wtedy dobrze ustawić sobie jakieś 80%, czyli w przypadku 4 ustawilibyśmy sobie jakieś 3700. Jeżeli mielibyśmy 5, no to ustawilibyśmy powiedzmy 4,5. Tak, żebyśmy poza samym streamem mogli wysyłać jeszcze inne dane, no i w momencie, kiedy prędkość internetu nieco spada, no to też, żeby nam stream nie zlagował. W moim przypadku ja mam jakieś tam 36, ustawię sobie spokojnie 6. I to jest taki standard, w którym większość streamerów streamuje. Natomiast jeżeli chcesz streamować powiedzmy w lepszej jakości, na YouTubie spokojnie można sobie ustawić 8 czy nawet 10 tysięcy. Natomiast Twitch ma ograniczenie do 8 i w przypadku Twitcha sugerowałbym najwięcej ustawić 7900. A takim standardem na chwilę obecną w Polsce i ogólnie rzecz biorąc na świecie jest około 6000. Jak sobie taki ustawisz, to nikt nie będzie narzekał. Tutaj warto też zwrócić uwagę na to, że jeżeli twój komputer nie daje rady ze streamem, to można ten bitrate zmniejszyć, natomiast to w małym stopniu obciąża tak naprawdę procesor. Dalej, to zostawiamy odznaczone, tutaj zostawiamy 0, dalej mamy ustawienie obciążenia CPU, wyższe, mniej CPU. Chodzi o to, ile czasu procesor ma obrabiać jedną klatkę. Jeżeli damy sobie very fast, no to ten procesor będzie tą klatkę obrabiał bardzo szybko. Jeżeli damy sobie ultra fast, to będzie ją obrabiał bardziej, jeszcze szybciej, czyli będzie mniej obciążony. Więc jeżeli twój procesor nie daje rady ze streamem, to możesz zmienić z very fast na super fast albo na ultra fast. Jeżeli natomiast masz bardzo dobry procesor i masz jeszcze w trakcie streamowania i grania wolne zasoby na nim, to możesz zwiększyć na fast, faster czy też fast. Na medium prawdopodobnie mało który procesor da radę jednocześnie streamować i uciągnąć grę, w związku z czym fast to jest takie powiedzmy, że maksimum. Jeżeli streamujesz na dwa komputery, no to teoretycznie na drugim komputerze można ustawić nawet slow czy slower, ale domyślnie większość osób streamuje na very fast i to sugeruję na początku ustawić. Profil możemy zmienić na high, polepszy to nieco jakość streamu.
Dostrajanie i opcje zostawiamy takie, jakie są. Jeżeli chodzi o ustawienia NVENC, one wyglądają dosyć podobnie. Typ przepływności zostawiamy CBR, przepływność bitową ustawiamy sobie taką samą jak w przypadku x264. Tutaj ustawiamy sobie 0, profil ustawień. Tutaj mamy do wyboru tak na dobrą sprawę trzy rzeczy, czyli najlepsza jakość, jakość i wydajność. Nie widziałem jeszcze potrzeby ustawiania najlepszej wydajności, natomiast przy słabszych kartach teoretycznie może to być rozwiązanie. Jeżeli masz lepszą kartę, możesz ustawić najlepszą jakość i normalnie sugeruję ustawić jakość, a jeżeli twoja karta graficzna nie daje rady, no to wydajność w ostateczności najlepszą wydajność. Ja sobie tutaj zostawię jakość, profil zostawiamy na high. Look ahead można to zaznaczyć, kiedy grasz w gry, które są mało dynamiczne, mało się obraz zmienia. Na przykład Heroes 3, Hearthstone, szachy i tym podobne rzeczy, to nieco polepszy jakość twojego streama. Natomiast w przypadku gier z dużą dynamiką zostawiamy to odznaczone, a to znowu zostawiamy zaznaczone. GPU, jeżeli masz większą ilość kart graficznych, to możesz wybrać sobie tutaj, którą kartą graficzną OBS ma streamować, a maksymalną liczbę klatek B-frame zostawiamy na 2. W przypadku mniej dynamicznych gier teoretycznie można zmienić na 4, ale nie ma takiej potrzeby i lepiej sobie zostawić 2. I to tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o ustawienia streamingu. A my teraz przechodzimy do kolejnej, czyli dźwięk. Tutaj tak naprawdę nie ma wiele do roboty. Zostawiamy sobie i częstotliwość próbkowania, i kanały tak jak są domyślnie. Tutaj urządzenie audio włączamy sobie domyślnie, to są dźwięki naszego systemu, czyli wszelkich komunikatorów, przeglądarki i gier. Natomiast jeżeli chodzi o mikrofon, dodatkowe urządzenie audio, to wybieramy sobie mikrofon, którego chcemy używać. Przykładowo niech to będzie ten, którego ja teraz używam. Jak klikniemy sobie zastosuj, to w mikserze dźwięku tam na dole nam się pojawiają potencjometry i będziemy sobie już mogli manipulować głośnością tych poszczególnych urządzeń. Możemy też oczywiście dać większą ilość urządzeń, na przykład dwa mikrofony, czy jakieś dodatkowe urządzenia. A teraz przechodzimy do kolejnej zakładki, czyli do obrazu. W tej zakładce ustawiamy rozdzielczość naszego streamu oraz ilość klatek na sekundę. I tutaj na sam początek mamy rozdzielczość bazową, czyli rozdzielczość podglądu, którą mamy w OBS-ie. Tutaj sugeruję ustawić to samo, co w rozdzielczości wynikowej, czyli tego, co wysyłamy na Twitcha. Jeżeli chcemy streamować w Full HD, czyli takim standardzie, to ustawiamy sobie 1920 na 1080 tutaj i tutaj. Jeżeli natomiast chcemy streamować w wersji bardziej oszczędnej, to ustawiamy sobie taką samą wartość tutaj i tutaj. Teraz tak, w jakiej rozdzielczości streamować? Jeżeli masz słabszy komputer, nie kombinuj i ustaw 1280 na 720. To mocno odciąży komputer, a jednocześnie widzowie nie będą za bardzo narzekać, ponieważ dużo widzów ogląda w oknie albo na telefonie i tak naprawdę mało kto ogląda na full screenie, więc to nie będzie jakoś super bardzo widoczne. Kolejną rzeczą, czy kolejnym wyznacznikiem może być bitrate, w jakim streamujesz. Jeżeli używasz bitrate'u do 4,5 tysiąca, czyli masz 5 megabitów uploadu, to dobrze jest sobie też ustawić 1280 na 720. Jeżeli używasz od 4,5 tysiąca w górę, to spokojnie możesz ustawić już Full HD, czyli 1920 na 1080. Standardowo większość streamerów streamuje Full HD, czyli ustawimy sobie to w ten sposób. Tak jak tutaj widzisz, filtr skalujący, rozdzielczość pasuje, skalowanie nie jest wymagane, więc to sobie pominiemy. Na koniec typowa wartość FPS, czyli ilość klatek na sekundę Twojego streamu. Jeżeli streamujesz do 4000 bitrate'u, zostaw 30. Jeżeli streamujesz powiedzmy od tych 4 czy 4,5 w górę, to zmień sobie na 60, to jest w tym momencie standard i widzom zależy na tym, żeby te 60 klatek było, no bo wtedy obraz jest po prostu płynniejszy. Dalej mamy zakładkę ze skrótami klawiszowymi takimi jak rozpocznij czy zatrzymaj stream, czy rozpocznij, zatrzymaj nagrywanie. No myślę, że tego raczej nie trzeba tłumaczyć. Dalej mamy ułatwianie dostępu. Tutaj mówiąc krótko, możemy sobie pozmieniać kolory paru rzeczy w OBS-ie. Jest to chyba tryb przeznaczony głównie dla daltonistów, tak mi się wydaje, natomiast jeżeli chcesz, no to możesz sobie na przykład czerwony zmienić na jakikolwiek inny. No i na końcu mamy zakładkę zaawansowane. I to jest zakładka podobna do zakładki główne, ponieważ tutaj nie ma niczego takiego, co trzeba ustawić. Natomiast warto sobie tą zakładkę przejrzeć i zobaczyć, co tutaj jest. Takich rzeczy, które ja na pewno chciałbym Ci pokazać, to priorytet procesu. Tutaj warto sobie ustawić powyżej normalnego, tak żeby OBS zawsze miał priorytet na procesorze czy na karcie graficznej. I jeszcze jedna rzecz, a mianowicie dynamicznie zmień bitrate, by zapobiec zapchaniu łącza beta. To można sobie włączyć, bo to działa na tej zasadzie, że jeżeli w jakimś momencie Twój internet zwolni i nie będzie mógł wysłać 6 megabitów, tylko na przykład 3, to automatycznie zmniejszy się bitrate w OBS-ie i stream się nie zatnie, tylko się pogorszy jakość na chwilę, ale stream nie sfrizuje czy nie zacznie się buforować, co też polepszy jakość oglądania widzom. I to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o ustawienia Twojego streamu. Teraz możesz kliknąć zastosuj, OK, no i zacząć tworzyć sceny. A o tym, jak tworzyć sceny, opowiem Ci w tym filmie tutaj, więc jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie sceny stworzyć oraz jak te sceny stworzyć, to kliknij i obejrzyj sobie ten film.